Witajcie, jesteśmy w Bułgarii pod knajpą Secret by Petrov, bodajże jedna z najlepszych knajp w Sofii, godna gwiazdki Michelin, aczkolwiek wygląda troszkę niepozornie. Dostaliśmy wino na powitanie, właściwie wino musujące. I rozpoczynamy nasz spektakl kulinarny od bodajże mydelnicy lekarskiej, którą można spożywać, ale generalnie chodzi o to, żeby tą pianką sobie przetrzeć ręce i zdezynfekować.
Do czyszczenia rąk.
No i lecimy z kolejnymi potrawami. W sumie było ich 23, czas 3,5 godziny z dwoma krótkimi przerwami po około 10 minut. Także wyszliśmy, a właściwie wyturlaliśmy się jak bąki. A z potraw mieliśmy ciekawostki, jak na przykład tutaj danie wykonane praktycznie w całości z pomidorów. No oprócz tych chipsów, które są dodatkowo z tapioką, no ale ten krem jest pomidorowy w kieliszku, to przeźroczyste. To, co ciekawe, jest gazpacho, a smakowało wybornie. Oczywiście nie mogło się obyć bez potraw wykorzystujących ciekły azot. Tutaj mamy lody ogórkowe. Córka nie przepada za ogórkami, ale jak widać zadowolona. No było też coś, co dla nas akurat nie było niespodzianką, a mianowicie zaparzarka podciśnieniowa, czy tam kawiarka Hario, z tym, że użyta do zrobienia naparu z nagietka czy jakiejś innej stokrotki. No i mamy trochę więcej ciekłego azotu. Efekt niesamowity. A najlepsze było to ciacho, a właściwie tartaletka taka wyglądająca, jakby była wypełniona ziemią z takimi grzybkami.
Oczywiście, to nie.
Tutaj mamy z kolei tatara, ale podanego z ciastkiem z wróżbą, gdzie wygląda, że córka w niedalekiej przyszłości powinna dostać Porsche.
Po jakiemu?
W części potraw mieliśmy akcenty morskie, czy tam śródziemnomorskie. Tutaj mamy taką morską pianę. Na łyżeczce też mamy wodę, która składem odpowiada łzom, ale jak widzicie, córce trochę za bardzo nie odpowiadało, jednak zasłonę.
Słona woda. Teraz słodka.
No zresztą ta pianka też. Natomiast ta, nie wiem jak to nazwać, ośmiornica, czy co to miało być, całkiem smaczne, chrupiące, chociaż też na początku była pewna doza nieśmiałości, ale zjadło się w całości.
Proszę bardzo. No. Teraz. Jak to?
Tutaj mamy dekonstrukcję, rekonstrukcję krewetki. No, skorupki zostały wykorzystane do zrobienia tych chipsów. Natomiast w głowie mamy krem, który trzeba było wyssać. No i były pewne opory, bo chipsy weszły bardzo dobrze, ale ta głowa jednak nie wyglądała dla niektórych zbyt apetycznie. Słyszeliście o pstrągu tęczowym? No to tu mieliśmy łososia podanego na tęczy. Jak widzicie, sos pięknie zmieniający kolor pod wpływem cytryny.
Jak łososik? Dobry?
Były wyśmienite sery, w tym ten smażony, robiony na świeżo. Oczywiście nie mogło się też obyć bez trufli. Możecie się więc zastanawiać, ile kosztuje taka 3,5-4 godzina przyjemność, kolacja 23-daniowa. 139,90 BGN, czyli lewów bułgarskich, czyli na złotówki jakieś 320 zł za osobę. Z tym, że to są same dania. Do tego można oczywiście rozbudować to o tak zwany wine pairing i mamy opcję 7 win za 89,90 BGN, tudzież 4 win za 69,90. Jest też opcja bezalkoholowa z kombuchą, z innymi napojami za 59,90, a my poszliśmy po taniości i poprosiliśmy tylko o zwykłą wodę. Co do posiłków, to teoretycznie są niewielkie, ale jednak ciężko to wszystko upchnąć. Chociaż jak widać, gdy wjechały desery, to człowiek potrafi odpalić drugi żołądek i jak to mówią, serniczek zawsze wejdzie, a tym bardziej takie cuda, które mieliśmy tutaj. Na przykład zadziwiająco smaczny czarny czosnek w czekoladzie. Puszyste, kremowe lody robione na płytce schładzanej ciekłym azotem.
Prezioso, Nutella is the best.
To, co zasmakowało córce najbardziej, czyli takie smażone kulki wypełnione zimnymi lodami i dla kontrastu ciepłą, roztopioną nutellą.
You can take this with your hands. Don't eat in one bite, in few bites, and you're gonna discover very interesting temperature, texture, sweet, sour, cold, hot together.
Ciepło i zimno w środku.
Взимате си го с ръчичка и се кефите, след това си облизвате и пръстите.
Jak?
Pierwsze miejsce.
Obłędna?
За да даде на детето здравост.
Malutki orzeszek?
Йода, нали знаете, защото е разка
Zielony?
Boję się.
Pewnie gorzki będzie.
децата, така че той е вид.
Spróbuj.
Това е всяка вечер вечерата. Това е всека вечер. Те тези неща давам в пулия with the texture, with the taste of yogurt. You see? It's very good. You say that he is a Salt Bae, but Chef Petrov is a Rose Bay. 1,000 euro. <laughs> Let's go. С дървената лъжица опитайте да вземете от крема, от сладкото и от пуканките едновременно.
Kocham geografię.
Малки хапчици в началото. Okay. Yes, sir. You mix a little bit before you start to eat. We start on the ladies first. Yeah. Now you eat faster than you eat in your father. If you're faster, you can do it. Взимате си лъжичката, ще видите бяха никакви хидрогенерирани мазнини от всеки друг шоколад.
Takie dobre.
Drugie miejsce.
Drugie miejsce? A co było pierwsze?
Така или иначе тук
To tak, to z nutellą.
Окей.
No i z zewnątrz wyglądało niepozornie, a było zacnie.